Szczęść Boże! Witam serdecznie. Po ostatnim naszym spotkaniu wydaje mi się, że mam pewnego rodzaju niedosyt. Niedosyt tego, że wchodzimy w pewnego rodzaju aktywną bierność, która jest bardzo trudna. Czego od nas wymaga? Pewnego rodzaju stanięcia z pustymi rękoma, pewnego rodzaju zobaczenia w swoim życiu pustki, dostrzeżenia pustki i oddania tej pustki Panu Bogu, aby On ją mógł napełnić samym sobą. Nie jest to już droga zasługiwania, nie jest to droga nieustannego patrzenia na siebie, ale zwrócenia się ku Bogu. I wiem, że jest to bardzo trudna ścieżka, na której będziemy także badać swoje myśli, emocje. I chciałabym pokazać Wam, że, że ta droga z jednej strony jest wymagająca, jest trudna, ale na niej wiele rzeczy upraszcza się. Chciałabym dodać Wam odwagi, abyście się nie bały wejść na tą drogę. A jeżeli nawet czujecie, że to jeszcze nie jest czas, na co macie zupełne prawo, patrząc i rozeznając, że to nie jest czas na tą drogę, ja jednak zapraszam Was do niej. Dlaczego? Bo z tym doświadczeniem tego roku, które zdobyłyśmy razem, kiedy badałyśmy swoje myśli, patrzyłyśmy na różne przestrzenie swojego życia, gdzie, jak reagujemy, jakie są nasze skłonności, jakie są nasze słabości. Poznawałyśmy z siebie. I także przez to patrzyłyśmy, jak Bóg do nas przychodzi. W naszej słabości przychodził konkretna łaska. To jest cały rok doświadczenia, cały rok naszego trudu i pracy, ale także otwierania się nieustannie na Słowo Boże, otwierania się na Jego łaskę. I także wraz z tym teraz wchodzimy w ten nowy etap z tym już doświadczeniem, z tą umiejętnością rozeznawania. Więc jakby możemy na nowo podjąć ten wątek, gdzie będziemy mieć te święte kobiety Starego Testamentu, święte kobiety, które są bardziej nam może współczesne, ich życie, te tematy z nimi związane, które będą nas prowadzić ku Bogu, które będą nam jakoś objawiały na nowo Pana Boga, to w tym wszystkim możemy wchodzić z tym swoim doświadczeniem, z tymi swoimi umiejętnościami i czytać je właśnie poprzez ten pryzmat. Nie tylko idąc dalej właśnie, ale możemy właśnie zatrzymać się Dokładnie pogłębiając swoje umiejętności. Dlatego chcę Wam dodać odwagi, że jeżeli nie jesteście nawet gotowe na ten krok pójścia w pustkę, pójścia w takiej otwartości i z taką ufnością zawierzenia Panu Bogu, bo wiem, że to jest proces i każdy z nas jakby przechodzi ten proces i ma swój czas wyznaczony przez Pana Boga. Ale ufam, że ten rok będzie także z Waszym doświadczeniem już rocznym i pewnymi umiejętnościami nabytymi, będzie też owocny i że też Pan Bóg w tych różnych przestrzeniach, których dotkniemy, objawi się Wam na nowo. Życzę Wam wielkiej ufności, radości serca i odwagi wchodzenia w nowe. Już niedługo kolejna nasza konferencja. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.